Cześć, opowiem dzisiaj o komentarzach, o zmiennych i o operatorach. Z racji, że mamy dzisiaj dużo materiału, to bez zbędnych wstępów przechodzimy do działania. Uruchamiamy nasze środowisko i tworzymy nowy projekt. Wskakuje nam kreator, tutaj nic nie zaznaczamy, tylko projekt S D K. E, ważne, żeby, żeby to była ta wersja Java, którą zain-, którą zainstalowaliśmy. Dobra, klikamy dalej. Tutaj również nic nie zaznaczamy. E, nazwa projektu. Ja nazwę swój projekt dwójka i, e, uruchomię go w miejscu, w którym mówiłem wcześniej, czyli na swoim dysku D, w chmurze, w folderze OneDrive, Java Kurs Kenis, Workspace, OK i, e, ukośnik dwa. Dzięki temu utworzy nam się nowy folder. Mhm. Utworzenie nowego folderu. W tym oknie miałem tutaj wczytany stary projekt. Utworzyliśmy nowy projekt, żeby sprawdzić, czy na pewno możemy przejść do naszego folderu Workspace i faktycznie został utworzony folder dwa, a w nim znajdują się pliki z naszego środowiska, plik I M L, o nim opowiem innym razem, i folder S R C, w którym będą, będzie znajdował się nasz kod źródłowy. W porządku, wracamy do projektu. I tak jak mówiłem, w folderze S R C będzie znajdował się nasz, nasz kod źródłowy, w związku z czym utwórzmy znowu klasę, taką samą jak poprzednio, czyli main, i, y, wstawmy tam metodę, tą samą, którą napisaliśmy poprzednio, czyli main. Public static void main i system out println witaj. Ok, opowiem teraz, czym są komentarze. Przykładowy komentarz znajduje się na przykład tutaj. Informuje nas o tym, że plik został utworzony przeze mnie z konkretną datą. Tak naprawdę komentarze należą do nas. Kompilator nie zwraca na nie w ogóle uwagi podczas kompilacji. Dlatego możemy sobie tutaj napisać na przykład, że jest, jest to klasa main. Na przykład. Tak naprawdę możemy tutaj uwolni-, umieścić dowolny tekst. Ważne jest to, że mamy dwa rodzaje komentarzy. Pierwszy z nich zaczynamy od, e, dwóch ukośnych linii, w-, od dwóch ukośników i jest to komentarz, który dotyczy się tylko do końca linii. Jeżeli wpiszemy coś dalej, wyskoczy nam błąd.
Drugim typem komentarza jest komentarz taki, który znajduje się tutaj. Zaczyna się on od ukośnika i gwiazdki i kończy również w ten sam sposób. Ukośnikiem i yy, gwiazdką i ukośnikiem. I teraz wszystko, co znajduje się pomiędzy tymi, e, pomiędzy tymi dwoma znakami, jest brane jako komentarz. Dzięki w ten sposób powstaje też na przykład dokumentacja Java, która znajduje się bezpośrednio w kodzie źródłowym, ale o tym też opowiem innym razem. I tam poza tymi właśnie znacznikami, które teraz pokazałem, poza komentarzami znajdują się jeszcze dodatkowe znaczniki wewnątrz. W porządku, tyle w temacie komentarzy. Myślę, że będziemy ich używać do zapisywania sobie rzeczy, które, yy, które, o których będę aktualnie mówił. Też będę dodawał takie komentarze. W porządku, odkomentujmy nasz kod. Najlepiej zrobić to przyciskiem kontrol Z. Ok, ten komentarz może sobie zostać. Teraz tak, opowiem o tym, czym są zmienne. Zmienne działają w ten sposób, że adresują nam pewne miejsce w pamięci, w którym możemy przechowywać nasze dane. Najpierw opowiem o zmiennych podstawowych, o typach arytmetycznych. I są to tak. Typ byte. Najpierw podajemy typ zmiennej, później podajemy jej nazwę. Na przykład nazwiemy go sobie b, równa się i wartość tej zmiennej. Dajmy na to sto dwadzieścia siedem. Przy okazji jest to maksymalna wartość, jaką byte jest w stanie przechować. Byte przechowuje wartości od minus sto dwadzieścia osiem do sto dwadzieścia siedem. Nie przechowuje też liczb zmiennoprzecinkowych, o, o nich opowiem za chwilę. I teraz tak, co się stanie, jeżeli spróbujemy przypisać byte'owi większą wartość? Dostajemy informację o błędzie. Tutaj jest informacja o rzutowaniu, o nim też opowiem kiedy indziej. Bynajmniej najważniejsze jest to, żeby nie przekraczać wartości zmiennych. Z racji tego, że sto dwadzieścia siedem to trochę mało i używamy tego dosyć rzadko, opowiem o następnym typie, którym jest short. Jego nazwijmy sobie S. I przypiszmy mu wartość trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem. Kończymy to wszystko średnikiem. Nie powiedziałem o tym, każde polecenie musi być zakończone średnikiem. I teraz tak, ta wartość trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem to maksymalna wartość, jaką może przyjąć typ short. Może on przyjąć wartość od minus trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem do trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem.
W porządku, to w dalszym ciągu trochę mało, więc teraz opowiem o typie int. Jest to najczęściej pojawiający się typ. Podczas programowania bardzo często widać właśnie ten typ, ten rozmiar danych, ponieważ jest on całkiem spory. I tak, w pamięci zajmuje trzydzieści dwa bity. Z kolei zakres liczb, jakie można do niego przypisać, nazwijmy go sobie int i, równa się od minus dwóch miliardów stu czterdziestu siedmiu milionów czterystu osiemdziesięciu trzech tysięcy sześciuset czterdziestu ośmiu. Tak? Czy się pomyliłem? Tak, sto czterdzieści siedem. Od dwóch miliardów stu czterdziestu siedmiu tysięcy czterystu osiemdziesięciu trzech tysięcy sześciuset czterdziestu ośmiu do dwóch miliardów stu czterdziestu siedmiu milionów czterystu osiemdziesięciu trzech tysięcy sześciuset czterdziestu siedmiu. Wyższej wartości nie możemy mu przypisać. Jeżeli potrzebujemy jeszcze wyższych wartości, wtedy pomaga nam typ long. Long, nazwijmy go sobie L, równa się i nawet nie będę czytał tej liczby, tylko po prostu ją wkleję. Co ważne, typ long musi być liczba, liczbę wpisujemy normalnie, z kolei kończymy ją literką L. Ok, umieszczam teraz zakres. Zakres jest y, od minus końcówka osiem do plus końcówka siedem. Ok. Opowiem teraz o typach zmiennoprzecinkowych. Tak naprawdę mamy dwie, float i double. Najpierw pierwszy typ. F równa się i tu mam problem, ponieważ on tak, do, tak około równa się od minus trzydziestu czterech i dziesiątka z trzydziestoma, e, minus trzydzieści cztery i trzydzieści siedem zer. Dlatego e, zapiszę go może w ten sposób. trzy, cztery, cztery, cztery. I tak jak typ long, ten również musi się kończyć na literkę F. Typ long na literkę L, typ float na literkę F.
Ok, może jakaś, krót, może jakiś krótki komentarz. To zapiszę, że od minus trzy przecinek cztery razy dziesięć do potęgi trzydziestej ósmej. I tak samo z drugiej strony. Tak około są podane te typy. Problem z typami zmiennoprzecinkowymi jest taki, że nie mają dokładnej reprezentacji w systemie binarnym. Co taka mała dygresja swego czasu doprowadziło do, do tragedii w Zatoce Perskiej, ponieważ tamtejszy, tamtejszy system rakiet Patriot odmierzał czas właśnie posługując się typem zmiennoprzecinkowym, a następnie odmierzał czas co jedną dziesiątą sekundy, a następnie mnożył ten czas, żeby otrzymać odpowiedni wynik. No ale z racji tego, że cyfry liczby zmiennoprzecinkowe nie mają dokładnej reprezentacji, wynik był niedokładny i ostatecznie rakieta chybiła i kilku żołnierzy zginęło. Dobra, wracamy do naszego programowania. Ostatnim typem zmiennoprzecinkowym jest typ double, również używa się go najczęściej. Oznaczmy go sobie literką D i zapiszmy go w jakiś trzy kropka, na przykład taką liczbę. Co ważne, ten typ nie musi się kończyć literką D. Czyli tak jak mówiłem, typ int i typ, i typ double, które występują najczęściej, nie muszą kończyć się literami. Typ float oraz long muszą. Short i byte są na tyle małe, że stosuje się je naprawdę niezwykle rzadko. W porządku. Tutaj również napiszę komentarz o tym, jaka jest dokładna, no jaka jest mniej więcej reprezentacja. Jest to od minus jeden przecinek osiem razy dziesięć do potęgi sto ósmej i tak samo w drugą stronę. Ok, poznaliśmy wszystkie typy liczbowe, w jaki, w jaki sposób możemy reprezentować liczby w naszym programie. Teraz pora przejść do typów do typu znakowego. Jest to typ char i oznaczmy go sobie na przykład literką C, równa się i tutaj naszą zmienną musimy umieścić w takim oto nawiasie. I zmienną musi, może, może być tylko jedna litera. Na przykład A. Jeżeli wprowadzimy A B, będzie już to błąd. Dzieje się tak dlatego, ponieważ typ char jest reprezentowany y, przez y, Unicode, a tam każda litera ma swoje odznaczenie, ma swoją wartość cyfrową. Dlatego czasem typ char nazwany jest również typem arytmetycznym.
Bynajmniej zawiera on większość liter występujących współcześnie. Ok. I ostatnim typem zmiennych, o których chciałbym opowiedzieć, jest typ string. String, czyli napis. Co ważne, ten typ zmiennych zapisujemy z wielkiej litery. Za kilka lekcji opowiem, dlaczego właśnie tak. Oznaczymy go sobie jako str. I tak jak mówiłem przedtem, albo jako string go oznaczymy, ponieważ tak jak mówiłem przedtem, małe i duże litery w Javie są rozróżniane, w związku z czym możemy zapisać w ten sposób, że z dużej litery nazwa zmiennej, z, z dużej litery typ zmiennej, z małej litery nazwa zmiennej. Ok, i teraz na przykład to może nam reprezentować dowolny tekst. Ważne tylko, żeby umieścić go w odpowiednich cudzysłowiach. Ok. Tak właśnie wyglądają podstawowe typy zmiennych w Javie. Teraz opowiem trochę o operatorach arytmetycznych, które występują. W porządku, zapisaliśmy nasze zmienne i tak naprawdę co możemy w tym momencie z nimi zrobić? E, może utwórzmy sobie jeszcze jakąś zmienną wewnątrz naszej metody main. Na przykład zmienną int e, wynik równa się pięć. Ok. A teraz edytujmy nasz tekst tutaj. Wynik równa się. Wszystko, co wpiszemy w te cudzysłowia, zostanie wyświetlone tak, jak to tutaj wpisaliśmy. I teraz tak, żeby dołączyć jakiś tekst do tego, bo najlepiej byłoby nam wypisać wynik równa się pięć, wtedy dodajemy, wciskamy klawisz plus i wpisujemy nazwę naszej zmiennej. Ok. Nie, nie utworzyliśmy jeszcze konfiguracji, aby móc uruchamiać pro, programy w naszym środowisku. Zrobimy to w tym momencie. Naciskamy ten przycisk do góry, klikamy Edit. Nasza konfiguracja standardowa plus aplikacja i w tym miejscu wskazujemy naszą klasę main. Akurat mamy tylko jedną. OK. I możemy dać jakąś nazwę naszej konfiguracji, na przykład app. OK. W tym momencie, żeby uruchomić naszą aplikację, naciskamy w tym miejscu. Aplikacja się buduje i już za chwilę, już za momencik.
Już za sekundkę. Udało się. Uruchomiła się nasza aplikacja, tylko nie w wierszu polecenia jak poprzednio, tylko w wewnętrznym, takim jakby wierszu poleceń naszego środowiska i wypisała nam to, co jej tutaj podaliśmy. Mm. Tak naprawdę możemy tutaj dodawać różne rzeczy. Nie musimy się przejmować absolutnie długością tego stringa, ponieważ nam i tak ten napis zostanie wyświetlony poprawnie. Znaczy w tym momencie jaki, jaki wynik spodziewacie się uzyskać? Mamy zmienna wynik plus zmienna wynik. A z racji tego, że to jest zmienna plus zmienna, to otrzymamy pięćdziesiąt pięć. Aby szybko uruchomić nasz program, jest taki skrót klawiszowy Shift F dziesięć i tak jak mówiłem, wynik wynosi pięćdziesiąt pięć. Ok, w porządku, więc teraz jeżeli chcemy sobie coś dodać, to jak to najprościej zrobić? Stwórzmy więc sobie może zmienną int wynik, możemy też zapisać w ten sposób. W tym momencie ta zmienna nie ma jeszcze zdefiniowanej wartości, dlatego nie można jej wydrukować. Dlatego usuńmy to i zróbmy tak. Teraz dodajmy sobie int L jeden, czyli liczba jeden, równa się pięćdziesiąt sześć, int L dwa równa się szesnaście. Co robimy dalej? Zamiast to wpisywać po prostu poleceniem system out println, musimy to przypisać i obliczyć. Dlatego piszemy wynik równa się L jeden plus L dwa. Ok, i w tym momencie możemy wypisać nasz wynik. Zobaczymy, czy będzie poprawny. pięćdziesiąt sześć plus szesnaście to jest jakieś siedemdziesiąt dwa, o ile się nie mylę. Tak, zgadza się. Wynik równa się siedemdziesiąt dwa. W ten sposób powstaliśmy, poznaliśmy pierwszy operator arytmetyczny występujący w Javie, czyli dodawanie. Pozostałe operatory również są w ten sam sposób, również wyglądają, są bardzo podobne do tych, które znamy z klasycznej matematyki. Może zrobię w ten sposób. Wynik jeden, następna zmienna wynik dwa, następna wynik trzy i następna wynik cztery.
I teraz tak, utworzyłem, yy, utworzyłem cztery zmienne po kolei, tak również można robić. W tym momencie zmienne tego samego typu deklarujemy w jednym miejscu i żadnej z nich nie przypisujemy wartości. Jeżeli chcielibyśmy teraz przypisać którejś jakąś wartość, na przykład równa się siedem, możemy to zrobić w ten sposób. Ok, więc teraz tak, wypiszmy sobie dalej. Wynik dwa równa się L jeden minus L dwa. Dalej wynik trzy równa się L jeden razy L dwa. Wynik cztery równa się L jeden podzielony przez L dwa. Ok, jak widać, wszystkie te zmienne mamy przypisane do typu int. Jest to typ, w którym nie występuje przecinek. W związku z tym, co się stanie przy dzieleniu, to zobaczymy za chwilę. Teraz tak, szybki sposób, żeby skopiować daną linię kodu, to w naszym środowisku skrót kontrol D. Zróbmy więc tak cztery razy i wypiszmy tutaj wynik drugi, wynik trzeci, wynik czwarty. Naciskamy Shift F dziesięć. Skompilowało się i tak, wynik jeden to jest nasze dodawanie. Zgadza się. Wynik dwa odejmowanie, pięćdziesiąt sześć odjąć szesnaście, czterdzieści. Również się zgadza. Wynik trzeci mnożenie, pięćdziesiąt sześć razy szesnaście. Jeśli ktoś ma kalkulator, może sprawdzić, ale ręczę, że się zgadza. I wynik cztery, czyli dzielenie. No i tutaj pojawia się problem. Tak jak mówiłem, typ int jest typem, w którym nie występuje przecinek. W związku z tym wszystko, co wystąpiło po naszym przecinku, zostało po prostu ucięte. To jest ważne. Wynik nie jest zaokrąglany. To, co występuje po przecinku, jest po prostu ucinane. Warto o tym pamiętać. Jest jeszcze jeden operator, który nazywa się dzielenie modulo. Działa on w ten sposób, że podaje nam resztę z danego dzielenia. Czyli stwórzmy sobie jeszcze teraz może wynik pięć. I wstawmy tutaj ten operator. On wygląda jak symbol procenta.
Nie utworzyliśmy zmiennej int wynik pięć, ale to tak naprawdę nic, możemy ją utworzyć również w tym miejscu. Jeżeli do jakiejś zmiennej od razu przypisywane jest działanie, to tak naprawdę od razu przypisywany jest wynik tego działania i nie musimy tego robić tak jak tutaj. E, jeszcze zapomniałem o tym powiedzieć. Zmienną wynik dwa przypisaliśmy jej wartość siedem, ale po obliczeniach ta wartość po prostu się zmieniła. Ok, robimy jeszcze raz kontrol D i tym razem plus wynik pięć. Reszta z dzielenia liczby jeden przez liczbę dwa, czyli pięćdziesiąt sześć przez szesnaście, to powinno wyjść jakieś osiem. Sprawdźmy, czy na szybko prawidłowo policzyłem. Tak, osiem. osiem, ponieważ pięćdziesiąt sześć przez szesnaście daje nam y, trzy i zostaje reszty osiem. W porządku. Opowiem teraz o inkrementacji i o dekrementacji, czyli o zwiększaniu i zmniejszaniu naszych zmiennych. Zmienna wynik pięć wynosi osiem. Więc tak, żeby zwiększyć tą zmienną o jeden, można to zapisać w ten sposób. Wynik pięć plus plus, e, przepraszam, plus plus i średnik. W tym momencie nasza zmienna wynik pięć ma wartość dziewięć. Zróbmy tak jeszcze dwa razy albo trzy, żeby było to ładnie widoczne. I ponownie sobie wydrukujmy zmienną wynik pięć. Shift F dziesięć, kompilacja, uruchomienie i y, wynik pięć równa się osiem, plus jeden dziewięć, plus jeden dziesięć, plus jeden jedenaście. Tak jak mówiłem, następnym operatorem jest dekrementacja, czyli zmniejszanie. Analogicznie wygląda on w ten sposób. Może teraz zróbmy to dla wyniku jeden. To jest bardzo ciekawa właściwość naszego studia, że jeżeli zaczniemy wpisywać nazwę zmiennej i naciśniemy kontrol spacja, to wyskoczą nam wszystkie nazwy, które zaczynają się w ten sposób. A jeżeli w tym momencie wpiszemy końcówkę naszej nazwy, na przykład jeden, wtedy pozostaje nam już tylko ona. Naciskając Enter, automatycznie się napisze. Dlatego właśnie mówiłem, że środowisko I D E jest tak wygodne. Ok, teraz dekrementacja, czyli zmniejszanie. Analogicznie wygląda on w ten sposób. Minus, minus. I możemy to sobie wydrukować, czyli powinno być w tym momencie siedemdziesiąt jeden.
Udało się. Wszystko się do tej pory zgadza. Pozostała jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym dzisiaj omówić. Mianowicie, co się stanie, jeśli mamy ograniczoną zmienną, na przykład zmienną byte do stu dwudziestu siedmiu, a my użyjemy na niej na przykład e, inkrementacji, czyli zwiększymy ją o jeden. Dobra, więc może utwórzmy sobie taką tutaj przykładową zmienną byte b jeden e, równa się sto dwadzieścia siedem. W porządku. A teraz może zrobimy to tutaj, żeby było ładniej. Zrobimy sobie trochę odstępu. Zrobimy b jeden plus plus. A co nam tam? Jeszcze raz. b jeden plus plus. OK. Drukujemy naszą zmienną. Co jeszcze chciałem powiedzieć o środowisku? Zamiast wpisywać system out println, możemy po prostu wpisać S O U T. To taki przyjemny skrócik, dzięki czemu nie musimy wpisywać tej pełnej komendy. OK. I teraz wydrukujmy naszą zmienną b jeden. Shift F dziesięć i dostaliśmy zmienną minus sto dwadzieścia siedem. Co to znaczy? Że zmienna zmieniła swoją wartość najpierw na minus sto dwadzieścia osiem, a później na minus sto dwadzieścia siedem. Nie udało nam się wykroczyć poza zakres zmiennej, po prostu zmienna zatoczyła jakby koło. Warto o tym pamiętać, kiedy będę na następnej lekcji mówił o pętlach, bo czasem w ten sposób można, czasem przekracza-, przekraczając wartość zmiennej, można uzyskać bardzo dziwne wyniki. Ok, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że lekcja się podoba i że przy-, będziecie mnie słuchać również jutro. Pozdrawiam, cześć.